Crazy Dino Park. No cóż, muszę się przyznać, że gra dalej mnie, nie wiem, zaskakuje, to za dużo powiedziane, ale dalej mi się chce w nią coś tam kliknąć. Nie to, że sobie odpuściłem, broń Boże. Mam 18 level, czyli brakuje mi jeszcze tylko 2 do upragnionego 20 levela, którego ktoś mi podpowiadał, że będzie super po 20 levelu. No to też czekam. Jak widzicie, Oviraptor, Triceratops, Galimim. No i jeszcze coś, co będę miał za 2 godziny 10 minut. Także no na pewno nie będę przyspieszał. Nawet jakbym miał te kamienie, to bym nie przyspieszył. Jak widzicie, bułę ten hot dog już mam troszkę rozwiniętą. 50 tych to już chyba raczej więcej już nie rozbuduję. No ale to i tak. Tutaj mi doszedł jeden nowy dinozaur. O! Amonit taki specjalny. Tu jest taki jeden specjalny. Tutaj mam kilka. Tyranozaura niestety dalej tylko jednego, chociaż jest mocarny, jeżeli chodzi o walki. No co, no powoli do przodu. Lecimy podokopywać się trochę. Widziałem na filmikach tam przez przypadek, że mają tutaj całość już niektórzy. No ja powoli zbieram, ale jeszcze jestem daleko do tego, żeby zebrać wszystko. Także robimy go. Nie mam żadnego zadania. To nie wiem, co będę robił, ale skoro mam tyle hajsu, to róbmy to najtrudniejsze. Nie wiem, czyżbym miał wyciszone w ogóle. Ło! Zwiększenie powyżej normy. Dobra, niech będzie powyżej normy. Dwie kostki. Kurde, no i wiedziałem, no. Dobra, tutaj jest coś pod spodem, widzę to. O, by the way, to mam też dynamity. Takie sobie te dynamity, bo rozwalają tylko do góry, do boków i do dołu. Jakby całe sprzątały dookoła, to by było super. Nie wiem, jak jest, jeżeli chodzi o ich odnowę, czyli jak już zużyję te 20, które miałem do kupienia, co dalej. O, i elegancko jest druga kostka, czyli dobry strzał.
Kup ponownie. Ło, 3 kości do zrobienia. Super, super. Ciekawe, czy mi się uda, bo ten. Siema, siema. Ciekawe, czy mi się uda, bo tak to ten. Strata. O! Tu wygląda na to, że mi się uda. Tu jest jakaś kość. To odgarniemy sobie. No i dobra. Resztę kości to są kości tak zwane niepotrzebne. Zostało mi 6, 7 klocków i 2 tylko do 2 kilofy. Dobra, walę tego. Zostanie mi 1 kilof. O, trafiłem elegancko. Zostaje mi 1 kilof, to walę tego na dole. Tak? Co możesz? Ogórka? Tam ci upadł ogórek. Dobra, to poczekajcie sekundkę. Weźmiemy ponownie. Już ci podaję ogórka, ty rybo. Ja nie wiem, czy to jest ogórek, ale dobra, niech ci będzie, proszę. Dobra, jestem. Ścieramy następną. Generalnie tak zacząłem robić, że ścieram po prostu do momentu, aż wyskakuje wykrzyknik, że jest coś do zebrania. To bez sensu przenosić się co chwila i ten. Tylko jedna kość? Słabiutko, słabiutko. I tu nie ma. Dobra, 1 kilof został. A od groma kamieni. Dobra, walę tego. Generalnie oczywiście jest opcja odsłonięcia. O, i udało się, baja. Jest możliwość odsłonięcia za pomocą reklamy, bo jakbym tu kliknął, to mogę obejrzeć reklamę, ale już mam wykorzystane dzisiaj, bo jak nie nagrywam, to oglądam reklamy. Brakuje mi jednego kciuka w górę, żeby awansować na pewnie kolejny level. Że fajnie by było coś tutaj jednak, jakiegoś dinozaura może zupgrade'ować. Zobaczymy, czy się uda. Generalnie traktuję tą grę taką bardziej jako, nie wiem, jaką taką ciekawostkę, bo tak naprawdę to jest gierka no taka dla zabawy, ani to dla wyników, ani no nie wiem jak traktują tę grę ludzie, którzy mają tam setne levele, ale ja tutaj to traktuję bardziej jako zabawę. Myślę, że <coughs> to jest dobre podejście do tego. Bez nerwów, bez żadnych spin, po prostu. Tam była ta kość. Kurde, zawsze jak myślę, żeby odsłonić jakiegoś kamienia, a potem odsłaniam innego kamienia, to się okazuje, że tamten kamień, co myślałem, żeby go odsłonić, to był ten, co tam była kość.
No ale to tylko gra, nie ma co się jakoś tam podłamywać. Brakuje mi takiego właśnie elementu, tylko że mniejszego. Zostają dwa. Tu nie. I tu też nie. No i dobra. I nie da rady. Czyli musiałbym mieć reklamę, a nie mam. Ale mam za to tę petardę. Dobra, zmarnujemy jedną na te dwa kamienie. O kurde, jest tutaj, ale masakra. No dobra, nieważne. Co tam, Kan? Co tam, nie grasz w nic? Nie, nie ma streama, nic nie ma. Przecież ostatnio streamowałeś w sumie, ale... Po robocie, do roboty, śpisz, wstałeś, będziesz robił... A, w robocie siedzisz. Dobra, jedną kość już mam, także kurde, dwa kilofy, dwa kilofy. Obowiązki, no jak każdy. Ja też dzisiaj byłem w pracy, chociaż ja dzisiaj tak cierpiałem w pracy, bo wczoraj grałem w koszykówkę. Znaczy nie mam jakichś tam super zakwasów, czy nie wiadomo czego. Kurde, źle wybrałem, źle wybrałem. Ale po prostu, no, rąk do góry nie mogę podnieść. Taka przypadłość nie grającego w kosza 5 lat, tak, czy 10, nie wiem ile nie grałem, z 5 lat na pewno. Dobra, tu jest jakiś kamyczek. Znowu mogę 3 kości wyjąć, a wyjmuję, kurde. Dobra, tu jedna, także pograłem w kosza z łobuzami, co grają w kosza normalnie. Także wyganiałem się za nimi. Jeszcze grałem przeciwko takiemu gościowi, co ewidentnie jest ode mnie wyższy. Nie wiem, no ale bez kitu wyższy był ode mnie ze 25 centymetrów. Wyżeł po prostu dwójka jak nic. No i udało mi się go nawet czapnąć raz. A, nie wyciszyłem dźwięków, zaraz znowu ktoś mi napisze SMS-a albo nie wiadomo co. Już słyszę, jak mi pika z tyłu. Dobra, zbieram trzy O, i jest! Powrót do parku i jest wykrzyknik. I wtedy sobie elegancko wracam do parku. O, i będę miał dinozaura, którego nie mam. Bajunia. Bajeczka. Nowy dinozaur to zawsze dzieciaki. A nie, to jest ten. Ale to i tak. 100 wpadło, czyli jest level up. Dobra, zebrałem. Stwórz 9 gatunków dinozaurów. Dobra, nie tym razem, ale spróbujemy go upgrade'ować. I... Dzieciarnia się zaraz zleci. Już się zlecieli. Cieszyć jabłka. O tak! <laughs> <laughs> Jak się cieszą. Dawać hajs. Dawać hajs, dawać hajs, dawać hajs. No takie zoo miał, to też bym się tak cieszył, jakby dawali hajs, nie? <laughs> No już, już pocieszone, już idą z hot dogami. Hot dogi teraz jazda kupować. Tu będzie dinozaur za 2 godziny, także w następnym nagraniu już go na pewno zobaczymy. Hot dogi tutaj zgarnę hajsiwu. Hajciwu! Tyranozaura bym chciał mieć lepszego, no ale cóż, 480 z biletów. Coś jeszcze tu można dorzucić, jakieś kostki. Także widzisz, Kan, to jest tego typu gra, no nie wiem, czy widziałeś wcześniej Dino Park, ale jest naprawdę taka pocieszna ta giera. Nie to, że jakaś rywalizacja, że jakieś nie wiadomo co, że ktoś cię okrada, ty się męczysz cały dzień, 2, 3 tydzień klepiesz, a potem ktoś cię okrada i jesteś wkurzony przez cały dzień. Tylko wpadasz na wykopaliska, pyk. Gra bardziej chyba pod takie, wiesz, no nie będę się jakoś tam zastanawiał, jak to powiedzieć. Po prostu dla dzieciaków, takich typowych dzieciaków, którzy walczą. <laughs> No, a że ja jestem dzieciakiem, to gram, nie? Co prawda 30 lat później, ale zawsze można popróbować. Tutaj mam jeszcze jeden element, czyli już będę miał prawie dwie kości. Dobra, strzelam. Wróg tutaj. Wróg u bram. Dobra, to może teraz... Tu jest coś, się chowa w dziurze. Nie. Dobra, czyli tylko jedną kość będę mógł. Chyba żebym zrobił tak. Źle zrobiłem, ale i tak jest ok, bo mam drugi kill-off. Czyli zostają mi dwa kamienie do rozłupania. Pod tym jednym jest jakaś kość, której ja nie chcę. Dobra, walimy tego na górze, bo i tak wszystkie w sumie kamienie rozłupię. No i jest, rozumiesz? <laughs> Dobra, udało się. Mamy kolejne 3 kości. 10 900 zostało, także spokojnie jeszcze jednego dinozaura wykopię. Dobra, hajsiwu. O, kolejne 3 kości. Byłoby fajnie, gdyby się udało zebrać przynajmniej dwie, a najlepiej 3. I znowu jest taka trochę lipa. Dobra, to wezmę. To będę miał 3 kości z tego, no, 3 kamienie rozwalone z dynamita. O, jest jedna.
Czy wiesz co, jak dostałem 100 łapek, to miałem level upa z 18 na 19 tutaj. No i wtedy masz, wypełniłem jakieś tam zadanie, bo miałem osiągnij 100 punktów popularności. No i wyobraź sobie, ja już mam 103 punkty popularności, także w ogóle jestem super popularny. O, jest kostka. Dobra, jedna kość jest, także już nie jest zrąbane 1500. I tutaj jeszcze spróbujemy. Nie ma. Dobra, jedna kość z trzech, także 1800 już. Masakra kosztuje mnie wycieczka na te wykopaliska. Nie wiem, gdzie to jest, ale strasznie zdzierają na tych ludziach, co robią wykopaliska. Zapomniałem, archeologach. 1800 za wyprawę. No, to nie jest tanie hobby, nie? Takie kopanie w skałach. Dobra, został mi jeden kilof. Co tu teraz zrobić? Dobra, walę to na dole tutaj, po lewej. Dobra, nie ma. Spróbujemy zrobić te dwa kamyki dynamitem. O, buta znalazłem. Ale jaja. No i dobra, nie udało się kości zrobić. Robimy jeszcze raz. Ale wpadł but, nie? Taki gumowiec. Szkoda, że tu nie ma jeszcze, wiesz, jakichś takich artefaktów typu, że jakieś wykopalisko z 1600 któregoś, albo z 1200 któregoś, albo nie wiem, głowa Jezusa, albo nie wiem, tego typu tematy. No ale może kiedyś po jakimś update'cie, gdyby można napisać do jakiegoś deva, to bym mu napisał, żeby... O, kilo wpadł jeden. I zostało mi 5 kamieni i znowu mi się nie uda. O, tu jest kawałek. O, to zmienia postać rzeczy. Dobra, Tom, ten kamień. Musi tam coś być. Nie ma. Strata hajsiwu. Ach, tam były normalnie, bo zawsze po zakończeniu pokazuję, gdzie były. Mogłoby nie pokazywać właściwie. Tylko człowiek wkurzony. Zastanawiam się często, czy ta gierka mnie oszukuje, czy faktycznie pod tymi kamieniami coś było, nie? O, mapa jakaś. Nie. Kawałek. O nie, tu. A niżej jest jakaś kostka. Tu jest. Musi być, musi być, musi być, musi być. Nie. Lipa. Lipa, panie. Dobra, ale jedna kość wpadła. Tam była. Zostały jeszcze dwie wyprawy. Bo nie wiem, czy Kan oglądałeś wcześniejszy odcinek, ale normalnie to jest nie wszystko, co można w tej grze zrobić. Tu jest też arena, wyobraź sobie. I tymi dinozaurami, którymi się gra, można walczyć na arenie. Coś niesamowitego.
Wiesz co, ja ten kanał mam tak, żeby, wiesz, no coś tam jakieś gry wrzucać. Tak sobie postanowiłem, że czy będzie fajna gra, czy nie będzie fajna gra, to jeżeli będę chciał kogoś przestrzec, żeby... O, tu jest jajo pod tym kamieniem, widzisz to? Na samym dole po lewej stronie. Się tak podświeci troszeczkę. Patrz, pyk. I... Jest jajo! <laughs> Ho, człowieku! Z jaja wykluwa się dinozaur. No i wracając do gier, to staram się albo przestrzec przed grą, żeby nikt nie grał. Chociaż gusta są oczywiście, każdy gra w to, co lubi i to, co dla mnie jest padaką, dla kogoś może być super grą. Dlatego no, jeżeli mi się nie spodoba giera, to po prostu przestaję ją nagrywać i nagrywam następną, ale przynajmniej raz wypadałoby nagrać, nie? Dobra, stracę jeszcze dynamit, tylko nie wiem który, że tu. Tu zrobimy albo tu zrobimy. Tu zrobimy. No i jest. Znaleziona, mam tutaj. No tak sobie to obmyśliłem, żeby tak robić, tak robię. 1842. Mam jakieś tam ulubione gry i w te gry gram częściej. Jedną z tych gier była do tej pory Heroes and Rats, ale wiesz, no tam zostałem nazwany zdrajcą w tej grze i na razie w nią nie gram. Nieważne za co, ale po prostu za coś, co się nie wydarzyło. Albo wydarzyło się w zupełnie innym kontekście i nie chce mi się tam kłócić z jakimś, wiesz, gościem, czy to była prawda, czy nieprawda. Czy jestem zdrajcą, czy nie jestem, nie. Także gram sobie na razie w inne gry, a w Heroes and Rats czekam na update. Następny. Będzie niedługo. Mam 2400, a ciekawe co tutaj skrajnie w prawo w rogu jeszcze mam jeden kwadracik, którego nie mam. Co rysujesz, rybo? Robaczki, super! Dobra, to weźmiemy go jeszcze, zanim przejdę do areny, nie? Zrobimy jeszcze jeden raz, bo mnie stać. No i co? Gram też w tanki. Naprawdę ta gra mi się szczerze, bardzo szczerze podoba. Oczywiście jest to taka podróbka trochę Brawl Starsa w zupełnie innym wydaniu, ale jednak w bardzo podobnym trybie. No ale tak działają gry. Jeden wymyśli grę, a potem na jej podstawie powstaje kilka następnych kultowych w przyszłości. Także ja w ogóle nie oceniam jej. Spoko, spoko. Jak będziesz miał czas, to sobie obejrzeć, jak nie, to nie, to tam wiesz, nie ma co się ciśnieniować. Dobra, jeszcze tutaj musimy coś rozwalić. Ale strata, strata.
A, nie, to też nie ma, wiesz, nie ma ciśnienia, ale dzięki, oczywiście, pewnie dzięki. Nie zdobędę, także strata 1800, tam była ta kość. Jeszcze mam 615, to sobie polecę na jakieś wcześniejsze wykopaliska, żeby już pozbyć się całego hajsu i potem, bo już pewnie dzisiaj nie zagram, tylko będę wchodził na chwilę i zbierał hajs z dzieciaków. No te są łatwiejsze zdecydowanie, te pierwsze dinozaury już w tej chwili. I tu jest łatwiej pozbierać kości. Więc akurat tu mi nie wpadło. Normalnie to jeszcze reklamę sobie naciskam i mam te dodatkowe 3, bo ta reklama tam nawet ta 30-sekundowa to nie jest jednak taka długa w porównaniu do tego, że możesz dostać 3 kilofy, nie? I sobie zgarniam, powrót do parku i teraz zrobimy arenę. Tutaj jeszcze tylko rozdam te kości. Arena na 20 levelu tutaj będzie taka, że będzie można walczyć z normalnymi ludźmi. Na razie walczę z botami. Do 20 levela już mi niedaleko brakuje, ale mniej więcej sobie ogarniesz, jak to wygląda. Oczywiście tu można zamienić na innego dinozaura. Narysuj, narysuj. I bierzemy start. Polega to na kliknięciu w odpowiednim momencie. Dzięki temu masz ileś albo defa, albo ataku. I do pudła. Już się ucieszyłem, że miałem tak fajnie naciśnięte. No i tyle. No i się łupie. Albo łupiesz niebieskim, żeby obronić jego atak, albo łupiesz zielonym, żeby go przeatakować więcej. Bardziej w sensie. Także ja będę go atakował. No i z żywymi ludźmi to na pewno jest dobra zabawa. Kurde no. To bardzo na często pudło, żebym tego nie przerąbał. Ale przegrałem już nie raz, nie to, że... Kurde no. Muszę ogarnąć, gdzie to naciskać, bo naprawdę przegram. Kurde. Bo się denerwuję, wiesz? No i zostało 39. Nie ma się czym denerwować. Kurde no. <laughs> Nieważne.
Muszę wcześniej naciskać. Za wcześnie, ale to już lepiej 7 niż pudło. Dobra, nie zabrał mi nic. 14, 16. To najlepszy strzał, ale już nawet bez potrzeby. Dobra, naciśniemy teraz defense. Na 20, a ile on? Spoko, bo łupnął mnie za 16, czyli... O, jest ładny, ładny cios. Powinienem to wygrać. Bo amonit, który mam na samej górze tego dinozaura z tym takiego, o, tego, to on jest praktycznie niezniszczalny, tyle ma defa, nie? Znaczy w sensie tyle ma HP. Bo defa to on ma, a, za 20 mnie wali, ale ja go walę za 18, a ile mam jeszcze HP, a ile jemu zostało, także bez problemu wygrana kolejna. No i akurat za 17, także koniec. Dobra, jest pierwsze, drugie zwycięstwo. 1000 dolaresków wpadło. O, może wystąpić buforowanie. Także no tak to wygląda. Czekam na ten 20 level, żeby się zmierzyć jakąś prawdziwą mordunią. A na razie zbiorę jeszcze to, co jest do zebrania. Zrobimy jedną wyprawę. I kończę ten krótki filmik, jakże fajny. No tu jeszcze można się bawić w jakieś dekoracje, takie rzeczy. No ja się w to nie bawię, bo szkoda mi jakby hajsu. I jakby nie robię tego dla tych dekoracji. Po prostu czekam tu jeszcze godzinę 46 i włożyłem jedno jajo do tego, do nie wiem jak to nazwać, do tej ciepłowni. I za 10 godzin 33 będzie kolejne jajo. I jeszcze dwa czekają w kolejce. To je wrzucimy, ale to wygląda na jakieś 20 godzin, a to pewnie koło okolicach 10. Także długo się czeka na te jaja. No, mam 1600, to walimy jeszcze jedną wyprawkę. Taką średnią, powiedzmy, o tam walnę, tego dawno nie robiłem. Też uważam, że to jest słabe. Co to jest? No dobra, a co to jest? A co tu kurde jest? A, mam jedną w ogóle, jeden dynamit. O kurde. Dobra, wykopaliska. Spróbujemy to wziąć w takim razie. O, dobra. Ładnie poniszczyło. Dobra, spróbujemy to wziąć. Na 2 spadnie. Dobra. Tu jest kostka, widzę ją.
Tutaj polega na czymś zupełnie innym, bo tutaj tak naprawdę może być każda kość z każdego dinozaura. Ale ja raczej tutaj, mi raczej się tutaj traci niż zdobywa. No i tak jak tam, tutaj możesz za 5 mieć dodatkowe 5 za obejrzenie reklamy. O, ślicznie narysowałaś, pięknie. Także ja nie będę dalej nagrywał, ale ja sobie jeszcze obejrzę tę reklamę i jeszcze 5 przekopię. Dzięki za oglądanie, do następnego filmiku, trzymajcie się. Nara, pozdrokan!